Witamy się z Państwem.
Dzień dobry, kochani.
Dzisiaj zmiana.
Tak, mamy godzinę 7 z minutami.
I co mamy?
Napad dekarzy.
Armię, tak, 7 sztuk łącznie, 7 chłopa. No przyczepa, no zaopatrzenie jest, gwoździarki, widziałem te szywarki, szywacze, no nieważne, te pneumatyczne czy elektryczne, no moment, no widzę, że tutaj jest sprzętu.
Jest sprzętu, jest ludzi i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Tak, na razie się tam nie nastawiamy, no. Na razie jest dużo ludzi i dużo popłochu, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy.
No, na pewno na dzień dobry już mieliśmy króciutką rozmowę z panem Marcinem, żeby to nie było tak, że będzie robione szybko, szybko.
Na odpierdol, dokładnie.
Pan Marcin nas zapewnił, że nie. No i trzymamy za słowo.
Tak, i mamy nadzieję, że będzie, no tak jak powinno być, nie? Tak jak ten fach dekarski mówi, tak jak była umowa, nie? Zgodnie ze sztuką.
Temperaturę mamy, kochani, na minusie.
<laughs> No tak, to ciężko się trzyma nawet ten telefon, ale no jak widać w tle naprawdę się dzieje, tam noszą rusztowania, więc zobaczymy. Czas pokaże, co z tego wyjdzie. Tyle od nas na ten moment i będziemy zdawać relacje na bieżąco.
Pokażę Wam zaraz, kochani, ciekawy widok. Nie na darmo ci, co mówią, że pasacioro to taki wół roboczy do przewozu wszystkiego. Tak mówią, bo tak jest. Popatrzcie. Zabrakło czołowych desek. I tada! Moje piękne pasacioro daje radę. 4-metrowe dechy czołowe, sztuk 8. Dały radę? Dały radę. Podpierane moim barkiem, trzymane moimi łapkami, ale dojechały w całości. Wszystkie szyby całe. I co? I daję dechy chłopakom, żeby mogli pracować. Buziolce. Szybciutko pokażę, co jest robione. Pan Marcin z panem Michałem robią obróbki ganku, tak?
I to jest element, który będzie, tak, boczny, który będzie założony tutaj. Super. Tu panowie, stała nasza ekipa działa tutaj, natomiast cała pozostała ekipa jest z tyłu budynku. Praca idzie, no powiem wam, w ekspresowym tempie. I gdyby tak od początku było, to 3 dni i cały dach byłby zrobiony i panowie już by dawno zapomnieli o domu w Kaleniu i o tym, że robili tu dach i my też już byśmy dawno zapomnieli, że ten dach był robiony. Pojechaliśmy po deski czołowe. Nie było nas jakieś 40 minut, a przez te 40 minut zostały zamontowane wszystkie przedłużenia krokiew. No ale tu działa 5 panów. Także praca idzie naprawdę bardzo szybko, prężnie i bardzo nas to cieszy. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Ja tak sobie tu krążę, lawiruję. Nie wszystko mogę pokazać, ponieważ 5 panów, którzy przyjechali do pomocy, no prosili, żeby ich nie nagrywać, więc nie nagrywam. Dlatego pokazuję tylko to, co jest zrobione. Weszłam sobie od środka, ponieważ już jest położona membrana tam, gdzie jej brakowało. Została wykorzystana cała zamówiona przez budmat ilość, plus jeszcze teraz dawałam tą rolkę drugą z dwóch, które my domawialiśmy, ponieważ też brakowało. Jest już założona deska czołowa z tyłu budynku. Jak panowie sobie zrobią przerwę, to będę pokazywała postępy prac. Na razie sobie tylko krążę, obserwuję. Niestety nagrywać panów w trakcie pracy nie mogę. A szkoda. Ale cały czas mogę nagrywać pana Marcina i pana Michała, którzy robią obróbki. Nasza ścianka fajna, nie? Jo. Idę sobie tu zajrzę. Sobie zaglądam to tu, to tam. O. Membrana jeszcze sobie wisi nieucięta. Deskę czołową widać. A tu mamy kontrłaty chyba, tak? Czy łaty? Już zapomniałam.
I ja. Witamy serdecznie. Drapaliśmy się tutaj z tyłu dachu, ponieważ panowie mają chwilę przerwy, więc mogę pokazać, co zostało zrobione, nie pokazując panów. Rusztowania po całej szerokości dachu. Mam ze sobą pana Marcina.
Witajcie.
Pan Marcin robi z przodu obróbki, ale wdrapał się tu ze mną, żeby wytłumaczyć, co będzie dzisiaj tutaj z tyłu dachu robione.
No co, już jest dach przedłużony, deska czołowa przykręcona i położona membrana. Teraz końcówki kontrłat dobite będą. No i tak, po całej długości co jest membrana.
Tutaj, po całej długości, nie?
No i na to będą chłopacy kładli teraz łaty.
Łaty i będzie prostowany dach, tak?
Tak, po przybiciu łat.
Po przybiciu łat będzie prostowany dach i będą wzmocnienia przy tych krętach poziomujących, tak?
Tak.
Tak.
No bo za bardzo krzywy dach jest, żeby został na samych.
No, zdecydowanie. Tam widać, nie?
No teraz widać.
Tu wgłębienie straszne. No tutaj, tu nie jest tak źle.
Nie, z tej strony jest właśnie ok, bo widać, że po tym dachu teraz widać, że ten budynek był dobudowany.
Z tej strony, no. Tak, ta część. No. Ta część jest nowsza i tu widać zdecydowanie, że wszystko jest prostsze, natomiast tam na końcu to jest dosłownie dolina. Także trzeba będzie trochę popracować. A dzisiaj robimy komin?
I jak zdążymy, tak.
Jak zdążymy, tak. No i super. Praca naprawdę idzie sprawnie, elegancko.
W tylu chłopa idzie.
W tylu chłopa to ciężko, żeby nie szło, nie?
Otóż to.
Pogoda w miarę dopisała, zaczyna się już robić cieplutko.
Tak, całe szczęście, bo rano nie było fajnie.
Giętarka odmarzła, bo na dzień dobry była tak zamarznięta, że trzeba było ją rozgrzewać palnikiem.
Tak. Tak, no bo nie dało wyginać blachy, bo się wysuwała.
No. No to co, panie Marcinie, ja już nie przeszkadzam. Panowie pewnie sobie zjedzą, wrócą do pracy, a ja będę sobie podglądać.
Tak.
Dziękuję serdecznie.
<laughs>
Witajcie, kochani, z powrotem. Pan Michał zamontował już rynnę. Pan Marcin robi w dalszym ciągu obróbki. Bok ganku już jest skończony.
Bo tam nie ma tego drugiego wykutego, nie? Nie wiem, czy to do ziemi wam to zrobić. Będzie pod rurę?
Tak, a my wykujemy. No.
To w ziemię będziecie chcieli puścić, nie?
Tak, bo będzie tak samo kute jak tutaj.
No jak tutaj, tak?
I będziemy się podkopywać albo przekuwać, tak żeby był odpływ.
Oczywiście co się okazało w trakcie, że brakuje jednego leja spustowego, rynny, kolanek prawego, lewego. Oczywiście niezawodny pan Adrian z Budmatu przywiezie to około godziny 13-14, ale jak to zwykle bywa, kolejny nieprzewidziany wydatek. Niestety. Z tyłu oczywiście, tak jak słychać, prace trwają. W tym momencie panowie już łacą dach. No niestety nie mogę pokazać, ponieważ wszyscy siedzą na dachu, a nie mogę upublicznić ich wizerunku, także poczekam, aż zrobią sobie kolejną przerwę i wtedy pokażę. Yeah. Ogromny te daszysko. Witajcie kochani, wykorzystuję moment, że panowie z drugiej strony dachu pobiegli sobie do sklepu kupić coś do jedzonka, więc wdrapałam się na rusztowanie, żeby wam pokazać, co zostało zrobione. Tak to wygląda na chwilę obecną. Dach, jak widać, prostowany, chociaż jeszcze krzywy. Pracuje tu czterech panów. No i pewnie jeszcze troszkę popracują. Panowie trochę inna metoda pracy. Bardziej używają gwoździ. Poprosiliśmy, żeby oprócz tych gwoździ były też wkręty. Oczywiście prośba została wysłuchana, wkręty są wkręcane. Matko, tam na końcu jakie doliny. Niezłe krzywizny ma ten dach. Przede wszystkim to jest ogromny. No i co?
Pytałam, czy panowie będą zakładać też blachę. Powiedzieli, że prawdopodobnie tak. No ale mamy godzinę 14:55. Ściemnia się szybko. Dach jeszcze nie naprostowany. Zobaczymy, jak to będzie z tą blachą. Praca idzie najważniejsze. Nie. Teraz pokażę, co robią panowie z przodu. A z przodu mamy demontaż deski czołowej, demontaż blachy, ponieważ trzeba ją cofnąć, tak żeby blacha była równo położona, ponieważ no, szło trochę do góry, co było widoczne. Nierówno nachodziło na listwę początkową i poprosiliśmy, żeby zostało to poprawione. Mamy już skończone obróbki z boku ganku. Zamontowane rynny. Tu jest rynna w całości. Tu mamy rynnę w całości. Natomiast tutaj jest to pozostawione w ten sposób, ponieważ będziemy sami montować tą rynnę już po wykłuciu odpływu, że tak to nazwę. I tutaj to samo. Też będziemy ją montować sami w momencie, kiedy poprowadzimy odpływ. Z tyłu będą dwie rynny, ale czekamy jeszcze na pana z budmatu, który ma dowieźć cały komplet, czyli lej spustowy, rynnę, obejmy, całą resztę, ponieważ jednego kompletu nie ma. Idę na górę, bo chcę Wam pokazać, jak jest skończony ganek. Dzień dobry. O, są kładzione ostatnie fragmenty blachy tu na ten, o tu, na ten fragmencik. I ja. No i co? I prace trwają, więc niech trwają. Jeszcze pół dnia zostało.
Dobra, przybyłem na oględziny, przyjechałem sobie. Widzę, że już nie ma żadnego dekarza, nie ma, wszystko jest poprzykrywane. Sylwia, opowiadaj, co tu się wydarzyło. Poczekaj, poczekaj, najpierw zobaczmy na efekt. No mamy rynny.
Jakąś tu obróbkę mamy. To rozumiem, że pan Marcin robił, tak?
Tak.
Dobra, idziemy dalej. Kolejna rynna.
Nie, rynny robił pan Michał.
Rynna. No tak, ale to Michał, mam na myśli tych dwóch panów, tak?
Tak.
Tutaj, aha, to jest ta obróbka, trochę krzywo. To nawet tu teraz w lampie widać, że nie do końca jest ten.
No i tu jest do poprawy.
I co? Aha, i tutaj ta linia, tak się coś tam wspominałaś, faktycznie, no tak, to widocznie jak tutaj coś zdejmowali, bo była dobrze, była w miarę dobrze.
Tak, bo w momencie, kiedy została cofnięta deska czołowa, żeby tu blacha była dobrze położona, no to się zrobił banan, także tak, tu już jest dobrze.
Mhm. A tutaj dobrze już leży ta blacha? No, w miarę tak.
No w porównaniu z tym, co...
Dobra, idziemy może na zewnątrz, tak? Idziemy na zewnątrz? Bo chyba tam będzie lepiej widać. Czyli na chwilkę wyłączę lampę.
Nie wiem, czy... Nie, bo jeżeli chcesz obróbki zobaczyć, to myślę, że...
No, od wewnątrz.
Chociaż nie, no ciemno tam jest, nie?
Dobra, podejdźmy. No właśnie, wszystko pokażemy jutro. Ogólnie ekipa tam była czteroosobowa
Czteroosobowa plus szef.
plus szef, czyli łącznie 5 osób. Bardzo dobrze zorganizowana ogólnie ekipa, naprawdę.
No jak weszli, to było...
Tak, jak tajfun. No działo się, działo się, trzeba przyznać. No tak, coś tu.
Tu jeszcze zostało trochę do prostowania dachu.
O, no, mało co będzie widać faktycznie. Dobra, idziemy.
No, musisz się cofnąć tutaj.
Tak, zaraz sobie zrobimy, a teraz pokażemy dach. Pokażemy, czy nie pokażemy? No mało to, ale naprawdę jaki już.
Tak, tam jeszcze...
Teraz już korekty chyba, co będą? Czy
Nie, jeszcze trzy części, trzy krokwie są jeszcze...
trzy łaty? Czy... A, czyli tutaj ta końcówka, tak?
Kawałeczek jest jeszcze do naprostowania, tak.
O, mam nadzieję, że jutro przyjadą, bo...
Zrobiona jest obróbka cała na desce czołowej.
Mhm. Mhm.
No i co?
Czyli nie za wiele ze strony tej naszej załogi numer 1.
Znaczy się powiem tak, w momencie, kiedy weszła ta ekipa na drugą stronę dachu, no to widać było, że praca po prostu idzie. Ja w ogóle może teraz powiem dwa słowa dosłownie na temat tej ekipy.
No, mów, mów, a ja idę do obróbek.
To jest firma, mogę mówić, nie?
Nie wiem, chyba nie. Wstrzymaj się z tym, bo jutro...
Nie, ja pytałam pana. Mówiłam, że tak, pytałam o nazwę firmy, bo chcę parę słów powiedzieć.
Tak możesz? No to mów. No to mów.
No to jest firma Chef Max, tak się nazywa. Także słuchajcie, no patrząc na zakres dzisiejszych prac i jak te prace biegły,
Przejdę. No mów, mów, opowiadaj.
to ja polecam jak najbardziej.
No trzeba przyznać, że wygląda to, że naprawdę dużo zrobili.
Słuchaj, no to jest praca zrobiona przez godzinę, może półtorej,
A łącznie ile tu byli?
ale ja mówię o obróbkach tutaj rynien.
Aha. A, mhm. To bardzo szybko.
Nie mówię o prostowaniu dachu, bo prostowaniu i łaceniu, bo tam nie było membrany, nie było łat i dach był krzywy, tak?
No, widzę. Mhm, tak, tak. Jasne. Tak. No ja widzę, że...
No to to robiło 4 osoby od godziny, no tak 7:30 chyba jakoś, nie?
Mhm. Przepraszamy za pieska.
Natomiast same obróbki rynien, obróbki deski czołowej, plus zamontowanie, przepraszam, elementów orynnowania, czyli to są te obejmy bodajże, nie?
Mhm. Ładnie, podoba mi
No to jest robota w półtorej godziny.
się. No dobra, no to co? Dosyć sporo jeszcze zostało. Nie wiem, co tu mam powiedzieć teraz, no bo termin jest do jutra.
No jeżeli
Jutro ma tam kropić.
jutro ma padać ogólnie rzecz biorąc.
Więc karę umowną mamy 200 zł za dzień.
Ale to już nawet nie chodzi o to, czy będzie padać, czy nie będzie padać, tylko jeżeli jutro nie przyjedzie ta ekipa, to ta druga strona dachu będzie
I to nie chodzi o tą karę umowną. W 2 tygodnie jeszcze robiona.
coś koło tego pewnie.
No dobra, chyba darujemy sobie komentarze, tak, nie?
Czekamy. Nie, nie ma co komentować, czekamy do jutra i zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja.
Tak. Tak.
Także
Kibicujcie, żeby się...
prace się na pewno posunęły do przodu, ale to dzięki ekipie, która weszła na drugą stronę dachu.
No tak, no tutaj, ale nie powiem, no rynny mi się podobają. Bardzo ładnie, żeby nie było, no. Ta obróbka tutaj z tej strony też mi się podoba. No wiesz, no ja nie byłem, nie widziałem tak, wiesz, jeżeli chodzi o czasowo, jak to wyglądało i żebym tutaj nie szukał dziury w całym, no ogólnie rzecz biorąc to fajne, podoba mi się. Ten kształt mi się podoba.
Tak, to akurat zaproponował pan Marcin, żeby to były takie dwa trójkąciki, bo jeden to będzie za ubogo i to jest akurat fajny pomysł.
Jedno z drugim jakoś tak. Jutro pokażę Sylwia z bliska, jak to będzie wyglądało tak dokładnie, ale ogólnie rzecz biorąc, no mi się podoba, no nie będę szukał dziury w całym.
No pomijając tego banana, który tam na początku jest do poprawy, ale to pan Marcin powiedział już, że w dniu jutrzejszym poprawi, nie? I to po prostu wyszło dlatego, że ta deska czołowa była cofana ze względu na blachę, która była krzywo położona.
No. Słuchaj, na dobrą sprawę to nie ma co, tak jak pisaliśmy w komentarzach, do 20 włącznie, my jesteśmy spokojni i no nie ma co tutaj bić piany, tak? Jesteśmy też ludźmi, jesteśmy otwarci na jakąś tam rozmowę, dialog, no kurde, no, komuś się nie powinna noga, ale to zaangażowanie musi być, nie? Jakaś tam, wiesz, Tak?
Tak.
Nie, jesteśmy po prostu swoje chłopy, tak? <laughs> Swoje ludziki i kwestia dogadania, ale robota ma być, ma iść, a nie, że tam to znowu będzie trwało kolejne 3 tygodnie. Przypominamy, że całość trwa już miesiąc. Dokładnie jutro wybije miesiąc czasu, jak
Na termin, na jaki była wyznaczona praca.
tak. Natomiast termin był wyznaczony na 2 tygodnie, tylko my daliśmy, my od siebie, to była nasza inicjatywa, żeby pan Marcin spokojnie pracował, żeby się nie spieszył. Daliśmy kolejne 2 tygodnie, czyli łącznie wyszło, że mamy miesiąc. No i ten miesiąc właśnie jutro mija. Jak jutro nie przyjedzie ta ekipa z firmy, przypomnij, szef Max,
Szef Max. Szef Max.
no to no będzie ciężko we dwóch czy we trzech, bo tam czasami tego pomocnika biorą, żeby to skończyć. Ale mówię, piany nie bijemy, na spokojnie, jesteśmy tylko ludźmi.
Przemarzniętymi ludźmi.
<laughs> Tak. I czekamy na rozwój wydarzeń. No.
Ale inaczej się prezentuje wszystko, nie?
Tak, tak. No i już zaczyna naprawdę to wyglądać.
Fajnie.
Jak będzie odmalowany, ten otynkowany, ocieplony, to jakoś ocieplony, czyli wyrównany po prostu ściany. Też będzie inaczej. W podwórkach będzie zagospodarowane odpowiednio. No co, no pozostaje nam tylko mieć nadzieję, że jutro jakoś będzie ok, tak?
Tak.
Dojdziemy do porozumienia i tyle, no. Tyle od nas chyba na ten moment.
Tak.
Dziękujemy za wszystko, co dla nas robicie, za subskrypcje, za komentarze, lajki, za wsparcie, za to, że po prostu jesteście i że was przybywa cały czas i że mamy, czasami to po prostu ja nie nadążam odpisywać, nie nadążamy odpisywać na komentarze, no bo odpiszesz na jeden, dochodzi 5 kolejnych, to jest cudowne, cudowne, uwielbiam to robić. Nigdy nie spodziewałem się, że ktoś będzie się interesował moim życiem w taki sposób, a to, że będzie mnie wspierał w tym, to już w ogóle, no, to jest w ogóle jakiś szok, szaleństwo i no i jesteśmy wdzięczni, czujemy wsparcie, nie? Nie czujemy się zostawieni sami, a to jest bardzo istotne w życiu, żeby mieć wsparcie, żeby mieć właśnie kogoś, kto się interesuje i nas nie zostawi. No dobra, jutro pokażemy w dzień i zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Ogólnie, żeby nie było, mi podoba się wszystko to, co jest tutaj zrobione, poza małymi niuansami, które, jak mówiłem, ja jestem w stanie zaakceptować. Ja osobiście nie wiem, jak ty, kochanie, ale ja jestem w stanie zaakceptować, bo wiem, że widziałem, jak duża była rozbieżność tego, jak dużo trzeba było poprawić. Natomiast tempo mi tylko nie odpowiada. To, że ja się tak denerwuję, ja nie śpię po nocach, gdzie to po prostu była jakaś Straszna noc, mi się takie bzdury śniły właśnie po to, że ja cały czas analizuję ten dach, który dla wszystkich dekarzy mówią 3-4 dni, tydzień, to z palcem wiadomo i jest skończony. No tutaj już jest 30 dni i jesteśmy, myślę, prawie że w połowie. No może nawet w połowie jesteśmy. Nie? Dobra, jeszcze raz dziękujemy, że jesteście i do zobaczonka jutro. Jutro na pewno będzie taki, myślę, bardzo taki kolejny ciekawy odcinek. Tak, pani Sylwio?
Tak.
Dobra, tyle od nas, bo się rozgadałem jak zawsze. Do zobaczonka. Cześć kochani. Dziękuję, że jesteście.